Dear Marie, I hope you got somewhere to be. I've been floating out in space. I thought I'd write to you in case you felt alone, just like me with this anxiety. Is it all a simulation? Ones and zeros in an empty basement. I wish I could be with you again, 'cause I'm lonely as ever.
Idziemy, dziewczyny, na śniadanie?
Co?
Idziemy na śniadanie, dziewczyny?
Idziemy na śniadanko, jesteśmy strasznie głodni. My jesteśmy ogólnie śpiochami i długo spaliśmy, także zaraz zamykają śniadanie, a my się wybieramy na śniadanie, także musimy się śpieszyć, bo raczej już chyba nic nie zostanie.
Mamy pół godziny na, na śniadanie.
Wszystko będzie zjedzone. Eee, także noc była kiepska, powiem wam, bo e, Krystianek nie chciał spać, bo nie jest u siebie, kopał cię, no.
I mnie jeszcze kopał. A to teraz mu się lepiej
Nie jest u siebie i po prostu e, nie chciał spać w nocy i co chwilę się budził i tak nam dał w kość i jestem taka niewyspana.
No jak ciocia Emilka wyglądasz.
Jak ciocia Emilka wyglądam? Bo mam okulary, tak?
Mama okulary ubrała z samego rana.
No, okulary ubrałam.
O!
Nie mogę się coś przyzwyczaić do tych okularów, powiem wam. E, raz chodzę, raz nie chodzę, także w kratkę, w kratkę.
Dokładnie tak jak ja. Jak ja.
Ale, a ty gdzie masz swoje w ogóle?
Ja nim też nie noszę.
Nie masz właśnie.
Nie mogę się przyzwyczaić.
Jeszcze spineczki, tu nie gdzie masz jakieś spineczki?
A, cieszę.
I idziemy!
Grosia, szukamy Grosia.
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number.
Bułeczki sobie weźmiemy.
Co?
Bułeczki są, weźmiemy sobie bułeczki.
Ja nie chcę bułki chyba, bym chciała chleba. Zuzia nie ugryzie bułki.
Dlaczego?
Co? Nie wiem. Chce Zuzia bułkę?
Nie wiem.
Thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you.
Mężu, smakuje ci śniadanie w hotelu?
Tak, już zjadłem i teraz po kawkę.
Przepyszne, no nie?
Tylko czekam na ciebie, jak zjesz.
Idziemy po kawkę. Ja jeszcze mam tutaj paróweczki, także muszę zjeść. Ale brakło mi keczupu, także musisz smyrnąć mi po keczup.
Zuzia ma.
Bo bez keczupu nie zjem.
Zuzia ma. Zuzia ma, weźmiesz od Zuzi.
<laughs> Zuzia, dasz mamy keczup?
Życzysz mamie trochę keczupu z talerza? Tak. Tak? No to super, dziękuję bardzo. My już jesteśmy po śniadanku. Śniadanko było naprawdę bardzo dobre. Było dużo do wyboru. Paróweczki, jajecznica, dużo herbat, także e, fajnie, nawet soki jabłkowe. Krystianek nic nie chciał zjeść, także e, totalna maruda dzisiaj od rana. Mamy nadzieję, że mu się humor polepszy, bo jak będzie dzisiaj taki cały dzień, to nigdzie chyba nie wyjdziemy i będziemy siedzieć tylko w hotelu. E, także zaraz idziemy do pokoju, spakujemy torby i pewnie pójdziemy się przejechać kolejką, no nie? Bo ty, Mariusz, chciałeś jechać kolejką, co nie?
Zjechać do Zakopanego kolejką. Z Gubałówki.
No. Nie wiem, czy Krystian zjedzie tą kolejką, bo jest marudą straszną. A ile się tą kolejką jedzie? Godzinę mówiłeś?
Nie, chwileczkę.
To ile?
Nie wiem, pięć minut.
Pięć minut?
No,
E, no to fajnie, myślałam, że z godzinę. <laughs> A wózek tam wejdzie?
no wejdzie, ale nie wiem.
No, także jedziemy się przejechać kolejką.
Bo musimy kawę wypić, żeby mieć siły, bo trzeba tam dojść na, na nóżkach.
Tak. Na nogach jest piętnaście minut z hotelu do kolejki, e, także troszeczkę drogi, niedużo. Mamy nadzieję, że dojdziemy. Powiem wam, że dawno nie chodziłam na nogach, wszędzie tylko samochodem wożę dupkę, e, także pasuje zrobić jakieś kilometry.
Trees aren't green, the ocean is gray, sky is a vague blue, come my way. My room is a mess, it could use a hand. My favorite T V shows are capturing. I know I must get it right, must get back in the fight. This can't be a surprise. I think I let it slide. I'm sleepwalking.
Krystian do ciebie przyszedł. Robisz kawkę? Misiek, robisz kawkę?
Nie ma mleka.
Tak, nie mam mleka.
Nie, nie, nie spienia.
Kurde.
Chyba.
All my problems, I know I can't make it through. Every night is the same. I keep running fast, left and right, wondering where my head's gone now. I'm sleepwalking.
Co to są baloniki? Ale piękne baloniki chyba na walentynki były, no nie? Zuzia, na walentynki, tak, walentynki. Nie rób tak, bo pękną, misia. Krystiankowi spodobało się takie autko w sali zabaw. E, tutaj jest koło restauracji taka mała sala zabaw i zawsze jak idziemy tutaj jeść śniadanie, to on tak płacze, że chce tutaj wejść, także e, nie możemy ani zjeść śniadania, ani wypić spokojnie kawy, bo chcą być tutaj cały czas w sali zabaw. Kierownicę, włóż tą kierownicę, nie wolno jej wyciągać. Włóż kierownicę, Zuniaś.
We the children of light, and we will never let up, never giving up fight.
Przesiadliśmy się teraz tutaj, bo tam jest sala zabaw, a tam się bawi Krystianek z Zuzią. O, właśnie tutaj sobie jeżdżą samochodzikiem, a my wzięliśmy sobie tutaj kawkę, herbatkę i, i sobie tak właśnie siedzimy i odpoczywamy.
Malutki malutki.
Pomalutku, Zuziu,
Malutku,
bo on jest malutki, wiesz?
To tu, to jest wyjść.
Uważaj.
Wyjdź.
Zobaczcie na nich. Zuzia wzięła sobie wózek, Krystian sobie wziął wózek taki mały i sobie jeżdżą po całej restauracji.
Idź do pokoju.
Fajnie, że tutaj są zabawki, bo mogą się chwilę zająć. A rodzice sobie siedzą, chillują, piją kawkę.
Fight, yeah. We did make it through the night, yeah. Thunder growling all night. But keep your head up, Charlie. We were made for this life, yeah. Wait to see how we rise up. We've been down for too long, waiting for a come up. Better days around the corner. All the pain made us stronger, yeah. We aim for the long run, keep on surviving. In this war for no reason. Now we changing the season, yeah. Storm is over now. Storm is over now. Me, I say storm is over now. Storm is over now.
Tutaj mamy basen, możemy sobie zobaczyć tutaj, e, ile jest osób i kto pływa. E, Misiek, mało jest osób, zobacz teraz. Ale i tak są, myślałam, że nie będzie w ogóle. Co to, Krystianku? Co to jest, basenik? Ubieramy się właśnie i jedziemy e, przejechać się tą kolejką. Mariusz zarezerwował kolejkę przez e, telefon, także fajnie, nie będziemy musieli czekać w kolejkach po bilet. E, Krystianek zaraz się musi jeszcze ubrać. Z nim to powiem wam, że jest totalna masakra. Gdziekolwiek wyjść, bo jest tak niegrzeczny, że po prostu szok.
Grzeczny. Siedem światów. Nie da się zjeść.
No, ani się śniadania spokojnie nie da zjeść, ani wypić kawy, no po prostu rzeczywistość młodych rodziców. Tutaj z salonu mamy jeszcze takie e, drzwi, taki mały tarasik, także e, możemy sobie tutaj wyjść. Zobaczcie, tam zaraz już jest parking, e, także wszędzie mamy bliziutko. Wczoraj umyłam włosy e, i poszłam spać w mokrych, bo nie chciało mi się już suszyć, a dzieciaczki spały, także nie chciałam ich budzić. I zobaczcie, jak one mi się pokręciły. E, tutaj sobie z góry wyprostowałam, bo tutaj też miałam kręcone, e, ale tutaj sobie takie zostawiłam kręcone, e, także myślę, że fajnie to wygląda. Ja ogólnie mam moje naturalne włosy kręcone, tylko zawsze prostuję. O!
Rzeczywistość, Krystianek płacze, on co chwilę po prostu płacze na tym wyjeździe. E, także jedna wielka masakra. E, mieliśmy jechać na tą kolejkę, ale rozpadał się deszcz, a my nie pomyśleliśmy, żeby wziąć z domu parasol, także nie mamy parasolki i czekamy chwilę, aż przestanie padać, e, ale pomyśleliśmy, że kolejką przejedziemy się troszkę później, a teraz pojedziemy e, samochodem pod skocznię, e, także tak będzie chyba najlepiej. A co do włosów, to e, fajnie zaczęły mi się takie kręcone podobać. E, przynajmniej nie muszę kręcić, tylko są takie fajne, lekko pofalowane i wyglądają mega naturalnie. Dziś ubieram sobie takie futerko, taką kurtkę z misia, e, bo pomyślałam, że fajnie będzie wyglądać, jak jesteśmy w Zakopanem, taki styl Zakopanego. E, także ha, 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 bardzo śmieszne, bardzo śmieszne.
Będą przy tobie zdjęcia robić pod Gubałówką.
Nie wiem, czy e, nie zmarznę w nim, ale zaryzykuję.
Idę po auto.
No to, a ja mam co robić? Czekać tu?
Idę wziąć auto.
Ale ja sobie sama nie poradzę z tymi torbami i z nimi.
Tu podjadę pod ten pachołek.
Poczekaj. A gdzie to jest auto?
Na samym dole. Tu podjadę pod ten pachołek.
No to wczoraj przecież tak szliśmy. Przejeżdżałeś? No to my tu czekamy, a ty przejedź autem. E, domki wyglądają tak, zobaczcie. Jest tutaj taki mega zakopiański klimat. E, wszystko takie drewniane, tak samo w pokojach. E, restauracja też taka w drewnie. Wiecie co, ubrałam sobie ten kożuszek, ale już widzę, że po prostu zmarznę. Wczoraj była lepsza pogoda, było słoneczko, było tak mega wiosennie, e, a dziś po prostu jest zimno i czuć zimę, także brr, szkoda, bo po prostu jak jest zimno, to z dziećmi się kiepsko chodzi. Myśleliśmy, że pogoda będzie taka piękna jak wczoraj i niestety się pomyliliśmy, no ale trudno co zrobić. Powiem wam, że jest mi zimno. Wiecie co, kobieta zmienną jest. Mówiliśmy, że jednak nie jedziemy na kolejkę, ale jak zobaczyłam, że wszyscy idą na tą kolejkę, czy pada, czy nie pada, idą dzieci, kobiety, nawet nikt nie ma parasola, także pomyślałam, Mariusz, wszyscy idą, a my nie pójdziemy, my też musimy iść, później już będzie ciemno, będzie szarówka, także nic nie będzie widać, także idziemy teraz na kolejkę, kij tam z moimi włosami, jak się zmoczą, będą najwyżej mokre i będę brzydziej wyglądać, ale co tam, trzeba zwiedzić Zakopane, e, dzieci się ucieszą.
To jutro idziemy do domu.
Jutro jedziemy do domku, tak, także jeszcze jutro zostało, żebyśmy spędzili tutaj czas w Zakopanem i wrócimy już pewnie jutro wieczorkiem do domku. I co, mi się bardzo leje? Chyba nie, no nie?
Robię, to wieje troszkę.
Szkoda, że nie wzięliśmy tej parasolki. Ja nie mam szalika, zapomniałam sobie w ogóle wziąć z domu szalika, także w ogóle nie jesteśmy przygotowani na Zakopane. To znaczy dzieci tak, bo dzieci wszystko mają, porajtki, porękawiczki, wszystko, wszystko, ale niestety ja i Mariusz nie jesteśmy w ogóle totalnie przygotowani. Wzięłam czapkę, szalika nie wzięłam, także jedna wielka klapa. Dzisiaj jest taka mega mglista pogoda, także góry słabo widać, ale dobre i coś. Chętnie bym pojeździła na takich nartach, ale po pierwsze nie umiem.
To co, uczy, uczymy się jeździć?
No, w takich strojach na pewno. Po drugie nie mamy stroi.
Co, ja jestem idealnie ubrany.
E, po trzecie, no w tej skórze na pewno, no, idealnie. E, po trzecie mamy małe <laughs> dzieci, więc z Krystiankiem raczej e, wypada taki wypad. Ale kiedyś może sprzedamy dzieci babci i przejedziemy się na takie narty sami.
Zuzia rzuca w ludzi.
Co mama, co mama? Chcesz dostać kulą śnieżką? Chcesz dostać bitwa na śnieżki? Bitwa na śnieżki? Bitwa bałwanku, ej, ej, mama nie ma rękawic. O ty bałwanku! <laughs> O ty bałwanku! O ty bałwanku, o ty!
Poczekaj, plecyki gołe, chodź. Chodź, plecyki gołe.
Gołe plecyki tata nas zasunie. A!
Dear Marie, hope you got somewhere to be. I've been floating out in space. I thought I'd write to you in case you felt alone, just like me with this anxiety. Is it all a simulation? Ones and zeros in an empty basement.
Poszliśmy, żeby zjechać wagonikiem e, i wchodziliśmy do wagoniku. Mariusz nie zdążył wejść z wózkiem, ja weszłam już do wagoniku z Zuzią i kolejka się zamkła. Ja nie miałam telefonu, więc musieliśmy zjechać z Zuzią na dół tą kolejką. E, Pan mi użyczył telefonu i musiałam zadzwonić do Mariusza i powiedzieć mu, w którym miejscu będziemy na niego czekać. I taka śmieszna sytuacja, bo on musiał zjeżdżać osobnym wagonikiem drugim, a ja zjeżdżałam tym pierwszym. E, Zuzia się mega wystraszyła, że taty nie ma i że jechała z mamą. E, Ale to jest, powiem wam, chore, bo gdyby dziecko weszło pierwsze i zamkły się drzwi, jak dziecko byłoby samo, to po prostu no, Zuzia by zjechała sama i by spanikowała i by się wystraszyła. Także no totalna masakra. Dobrze, że ja weszłam po prostu z nią, a nie była tam Zuzia sama, bo Zuzia pierwsza wchodziła, ja druga za nią, potem Mariusz z wózkiem i Mariusz nie zdążył po prostu wejść już z tym wózkiem, także całe szczęście, że ja weszłam z Zuzią.
Wish I could be with you again, 'cause I'm lonely as ever, and I thought it'd get better. And I hope to see your face somewhere, 'cause I'm lonely as ever, and it doesn't get better.
Zobaczcie na Krystianka, jest cały po prostu mokry i poszliśmy na jedno stoisko e, i pani nam dała reklamówkę dużą i włożyliśmy go do siatki na zakupy. E, Także Krystianek wygląda, jakbyśmy go kupili na stoisku.
Worek na śmieci.
E, Zuzia sobie kupiła jakąś tam owieczkę, Krystiankowi kupiliśmy e, autko, także fajnie, ja jestem już cała mokra. E, Wózek też cały mokry. Szkoda, że nie wzięliśmy sobie pokrowca z domu na wózek, no ale już trudno.
Mhm. Parasola.
Dobrze, że ta pani nam dała taki pomysł, żebyśmy go włożyli do reklamówki.
Próbuj, Zunia, oscypka.
No nie widać mi oczu.
Jesteś jak misiek.
O, gorące.
Misiek niedźwiedź. Dobre?
Dobre. A ty nie chcesz spróbować?
Dobre? Nie chcę. Nie lubię takich rzeczy.
Dlaczego? Boj. No spróbuj, gorący, chcesz, żeby wystygł? Tak. Kupiliśmy takiego oscypka w sumie na próbę, bo nigdy nie przepadaliśmy za takimi serkami. Mariusz powiedział, że nie spróbuje, a ja wzięłam dla Zuzi, żeby spróbowała, ale nawet dobry, powiem wam, także polecamy. <laughs> Chcesz spać? Idziemy dmuchać. Proszę. No i co? Dobry? To, to zjemy, dać? No to mama cię będzie trzymała, no to idziemy dalej.
To chodź pomalutku, idziemy dalej w stronę hotelu. Idziemy dalej. Myśleć o jakimś obiedzie.
Co?
Idziemy myśleć o jakimś obiedzie dalej.
No, głodni już jesteśmy w sumie, także coś sobie zjemy. Dasz jeszcze ugryźć oscypka? Proszę.
Trees aren't green, the ocean is gray, sky is a vague blue, come my way. My room is a mess, it could use a hand. My favorite T V shows are capturing. I know I must get it right, must get back in
Jesteśmy już po obiedzie, zjedliśmy obiadek, chwilę się zagrzaliśmy, bo jest nam strasznie zimno, e, strasznie się oziębiło. E, idziemy teraz do samochodu, podjedziemy pod e, skocznię, chwilkę zobaczymy co i jak i później chyba pójdziemy już do hotelu e, i pójdziemy na basen się troszkę zagrzać, e, do jacuzzi. Misiek, skoczysz?
Pewnie.
Co?
Do jacuzzi pewnie chętnie.
No, bo Misiek wczoraj, byliśmy na basenie wczoraj, ale Krystianek był trochę w nie w sosie.
Wczoraj się musiałem z nim użerać. Mama siedziała w jacuzzi, moczyła dupkę, a ja się musiałem z nim użerać.
Tak. I po prostu był taki nie w sosie, więc dzisiaj musimy sobie wziąć po prostu zabawki, żeby się czymś zajął, także myślę, że dzisiaj się wygrzejemy.
the right, must get back in the fight. This can't be a surprise. I think I let it slide. I'm sleepwalking.
Przyszliśmy, ja mam koparę. Di, di, di. Przyszliśmy teraz do hotelu. Mariusz zrobił sobie kawusię. Pokaż, jak pijesz kawusię, mężu.
Hotelowa.
Hotelowa kawusia, mówi, że niedobra. <laughs> Także nie polecamy kawusi. Byliśmy na Gubałówce, byliśmy na skoczni, pod skocznią i dzieciaczki kupiły sobie jakieś tam zabawki. Także zaraz wam pokażemy. Zuzia już jest przebrana w strój kąpielowy, bo zaraz idziemy na basen. Bek, Zuzia sobie kupiła takiego baranka e, i takiego króliczka. Ojejku, jaki to chyba nic nie powiem.
Zuzia, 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 ty w skarpetkach pływasz? Woda jest zimna w basenie, będziesz w skarpetkach pływać?
W skarpetkach idziesz na basen? Tak? A Krystianek sobie kupił taką koparkę, e, także e, spoczko, zakupy zrobione. Jeszcze mi się jak mamie musisz coś kupić, ja bym chciała takiego barana.
Barana?
Barana do spania, tego co, tego co ja zawsze śpię.
Owieczkę ci kupię. Barana już masz.
Wolę barana. <laughs> A czemu on nie B czy B? Czemu nie robi tak? Co? Przed chwilą robił B.
No.
Czemu nie B czy B?
Może tak bez... Może to trzeba przełączyć na dźwięk.
Nie robi B? W hotelu tutaj mamy słabe światło. Jedyne dobre światło to jest w łazience. A tu wszędzie jest po prostu takie żółte światło i te nagrania wychodzą strasznie ciemne. No ale już trudno, jakoś po prostu musimy dać radę. Ale światło, tak jak w łazience, to chciałabym mieć u siebie w domu, bo naprawdę jest mega jasne i fajnie się nagrywa. Misiek, no nie? Zrobilibyśmy...
Łazienka jest w ogóle taka fajna tutaj.
Fajna jest łazienka, no ale zrobilibyśmy sobie takie fajne światło, to jasne, co? To jest chyba odcień yy, misiek zimny, no nie?
Ciepłe. To, to zimne, tak.
Ale w łazience!
W łazience jest...
Coniś, wyłącz tego króliczka teraz. Mamusia coś tutaj mówi, wiesz? Wyłącz króliczka.
W łazience nad lustrem?
No.
O to chodzi? Tam jest zimne, tak. Zimna barwa.
No właśnie, to takie właśnie bym chciała u siebie. Nasze żarówki już są do wymiany, bo jedna działa, druga nie, ale mój mąż jakoś za to się zabrać nie może.
Oj, tam dopiero mnie rok prosi, żebym zmienił żarówkę.
No rok, tylko rok, tylko rok, kochani, tylko rok.
To jest tylko rok, misiek, do wymiany żarówek.
Nagrywam często Wam z tego miejsca, ale tak jak mówiłam, jest tutaj mega jasno, także moje nagrania wtedy wychodzą e, o wiele lepsze. E, takie moje miejsce tutaj jest nagrań. W ogóle wiecie co, chciałam Wam powiedzieć, że tutaj w Zakopanem są wszyscy mili. E, tak jak mówiłam, nie wzięliśmy parasola z domu, e, nie mieliśmy żadnych e, przeciwdeszczowych peleryn e, i byliśmy na jednym stoisku, gdzie Zuzia kupowała sobie takiego króliczka, e, tego co widzieliście wcześniej. E, I pani zaproponowała, że da nam reklamówkę, dała nam reklamówkę. Druga pani, gdy byliśmy na obiedzie, powiedziała, że da nam parasol. Za darmo weźcie sobie parasol, bo co chwilę i tak ktoś tutaj parasol zostawia, także możecie wziąć. Dała nam pelerynę dla Krystiana, także naprawdę są tutaj bardzo mili ludzie. Zostaliśmy dzisiaj mega obdarowani różnymi rzeczami za darmożkę, także fajnie. Ja zaraz się właśnie przebieram, e, idziemy na basenik, muszę skorzystać jeszcze, bo nie mam kobiecych dni, uff, e, a bałam się, że po prostu będę miała już teraz, e, bo bym nie skorzystała za bardzo z baseniku. E, także idziemy na basenik. E, ja się zaraz przebiorę w strój kąpielowy e, i dzisiaj sobie już zrobimy takie małe spa, raczej już wychodzić dzisiaj nie będziemy. Może do hotelu później sobie zamówimy jakąś pizzę. E, pogoda jest kiepska, jak widzieliście, mega się rozlało. E, jest szarówka, już jest bardzo zimno, także dzisiaj już nie wychodzimy z hotelu, spędzimy ten wieczór już tutaj na basenie. Przebrani to idziemy na basen. Chodźcie. Ale wyglądasz sexy, misiek, sexy.
I wzięłaś mi ten mniejszy szlafrok,
No, ja mam po kostki. Grosio idzie ciapu ciapu? Ciap ciap idzie, tak, ciap ciap. A ja idę na basen i widzę, że nie ściągłam sobie skarpetek. Rewelacja.
Idziemy.
Chodźcie.
I'm so, so, so sad. Since I lost you, I've been high. Think you saw me with your friends last night. Yeah, I think it was you. Such a tragic, rather painful sight. So embarrassing. So I ran back to my heartache, holding hands with the night, hopelessly hoping you to call. If we think about it, we think too much. Maybe we should talk about it, should be enough. But we'd never be enough for us if we not give up. Just say yes. 'Cause baby, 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 we're better than that. Maybe, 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 maybe it's as simple as that. If there's love and afterlife, hope we
Misiek, ty masz chyba mój szlafrok, bo mój jest jakiś, mój jest jakiś taki duży po stopie same.
No w końcu jest dobry.
Rosio robił ciapu ciapu?
No.
Ciap, ciap, a już jest zmęczony, prawda? I pójdzie do domku, do pokoju sobie coś zjeść, tak?
Chodźcie, może jakaś pizza dzisiaj.
No, zjemy coś dobrego.
Idziemy? Chodźcie.
Jeść. A Zuzia, Zuziu?
Yeah.
Ja, ja nie mogę ujść w tym szlafroku w ogóle. Zaraz się przewrócę. <laughs> Jaka Zuzia? Idziemy, no. Pomalutku, żebyś się nie przewróciła.
Kartę?
Kartę? Proszę kartę. Otwieraj. Otwieraj nasz pokój. Otwórz tacie. Otwarłaś? O, Krystianek nawet biegnie. Co tam masz dobrego?
Pizza! Pizza ma! Miau, miau!
Niam, niam, tata przyniósł. I co?
Jest, miam, miam.
Byli? Czekali?
Ej, ale dobrze, wyszedłem na czasie, bo...
Bo co?
Bo inni też czekają i wzięli nasze pizze.
Tak?
No.
Także zjemy kolacyjkę i pewnie będziemy już szli spać.
Możesz za chwilkę, dobra?
Dzieciaczki są już zmęczeni, szczególnie po tym basenie.
Otwórz. O, no ciepła jest, mi się gierzy.
Ale nie paruje, to nas oszukali. Ojejku, spadła!
Chodź, będziemy jeść. Gdzie masz skarpetuszki?
Spadła! Skarpetuszki ściągnął. Także zabieramy się za jedzonko.
Nie ma.
Miau, miau.
Niam, niam.